Krysia, ja to Ci zazdroszczę. No bo tak sobie możesz chodzić z tym swoim mężem, tak do kościoła co niedzielę, ja was widzę i te dzieci bierzecie swoje tak za rączkę. A ja co? A ja nie mogę, Krysia. U mnie to się skończyło. No bo Marek powiedział, że nie chce chodzić do kościoła, ma kryzys i w ogóle zastanawia się nad swoją tożsamością i duchowością. Oj, no tak, tak, Kryśka, tak, ja wiem, że jemu pewnie trzeba dać czasu, ale wiesz, ja miałam takie wyobrażenie, ja sobie zaprojektowałam, że my będziemy mieli chrześcijańską, katolicką rodzinę, że my po katolicku wychowamy nasze dziecko. A tu cóż, no moje projekcje poszły w łeb, no po prostu wszystko mi się rozsypało, jak domek z kart. Kryśka, co ja mam zrobić z tym Markiem? Jaką ty mi możesz dać radę? No wiem, że ty mi nie dasz rady, tak, bo to tak, bo ty, u ciebie wszystko się układa jak pod linijkę, wszystko idzie jak w zegarku i tak dalej. Co? Nie, no nie, ja nie obrażam się na ciebie, co ty, Kryśka? Zajrzeć do Nowosielskiej? Że co? Że podpowie mi coś? Cześć, dzień dobry bardzo w kolejnym filmie. Dzisiaj będziemy w tematyce związkowej, troszkę wracamy do związków tutaj po tematyce nawykowej, jaka była przez ostatni czas, ponieważ mam dużo inspiracji do dzisiejszego filmu i dużo takich przypadków, kazusów z życia codziennego, ale i z mediacji. Jeśli jeszcze się nie znamy, to ja nazywam się Kasia Nowosielska, jestem mediatorem i trenerem mentalnym i będzie mi miło, jeśli zasubskrybujesz tutaj mój kanał, zostawisz paluszka, łapkę w górze, zostawisz komentarz, ponieważ każde takie Twoje działanie przyczynia się do mojego wzrostu tutaj na YouTubie i to Ty decydujesz, czy ten taki kanał jak mój, czy moja dobra nowina idzie dalej w świat, czy się rozwija. Dzisiaj, jak zapowiedziałam, będzie tematyka związkowa. Jeśli masz ochotę na więcej takich tematów duchowych, związkowych, to zapraszam Cię serdecznie do zapisania się na mój newsletter. Jeśli nie otrzymujesz jeszcze ode mnie listów, sielskich listów pisanych w schemacie 3, 2, 1, 1, to masz teraz szansę nadrobić to jak najszybciej, te zaległości. Tutaj na dole zostawiam Ci link pod filmem do zapisania się na mój sielski newsletter i masz szansę otrzymywać ode mnie co tydzień w poniedziałek listy pisane w schemacie 3, 2, 1. A co to znaczy, to przekonasz się, jak już będziesz na tym newsletterze. Dzisiaj temat, który bym chciała z Tobą omówić, dotyczy tego, to jest pytanie, z jakim się spotykam, widzę to na mediacjach, ja czasem dostaję takie pytanie, czy małżeństwo można budować tylko i wyłącznie na wierze w Boga, albo głównie na wierze w Boga, jeśli mówimy tutaj o wierze chrześcijańskiej, katolickiej, ale to też się odnosi pewnie i do Żydów, i do muzułmanów.
i do buddystów, no wszystkich, którzy w jakikolwiek sposób wierzą w Boga. Czy małżeństwo można tylko na tym budować? I co, jeśli jedno na przykład jest wierzące, a drugie nie jest wierzące? Czy jest w ogóle sens zawierać związek małżeński z taką osobą z punktu widzenia osoby wierzącej? Albo co, jeśli ktoś był wierzący, a po ślubie z biegiem czasu, w wyniku tam różnych sytuacji życiowych, doświadczeń, przestaje praktykować swoją wiarę i nagle zaczyna to przeszkadzać drugiej stronie. Zanim jednak odpowiem Ci na to pytanie, to chcę Ci podać tutaj kilka przykładów, jakie mam z mediacji i z życia zawodowego, bo i także z życia takiego osobistego, bo ja zawsze podkreślam, że do zbudowania trwałego związku, trwałego małżeństwa bardzo, bardzo przydaje się wspólne patrzenie na świat, wspólny światopogląd, wspólne wartości, wspólne fundamenty, no w przypadku osób wierzących, katolików, chrześcijan, ale nie tylko, także Żydów, muzułmanów. To jest oczywiście wiara tutaj w Boga, jednego Boga i w przypadku chrześcijan wiara w Jezusa i tak dalej. I zanim Ci na to odpowiem. Do mnie na mediację zgłaszają się pary i wierzące, i niewierzące. Mam do czynienia i z katolikami, katolicy, którzy walczą o swoje małżeństwo, bo nie chcą, żeby się rozpadło, nie chcą, żeby kryzys je pokonał, ale także katolicy, którzy chcą się mimo wszystko tego, co się, mimo tej wiary, mimo tego, że ślubowali, chcą się rozwieść, ponieważ w małżeństwie przestało się układać i przeżywają tutaj różne dylematy, dlatego że spotykają się z dużym ostracyzmem ze strony bliskich niektórzy i niektórzy w rodzinie tego nie popierają i ci, którzy się rozwodzą, czują się wyobcowani. Miałam jakiś czas temu taką mediację właśnie pary, dwoje katolików, którzy zgłosili się do mnie w ogromnym kryzysie. Oni chcieli ratować to małżeństwo. No i jak zaczęłam z nimi rozmawiać, wypytywać o ich przeszłość, to wyszło na to, że tak, oni mieszkali w dwóch różnych krańcach Polski, oboje byli już po 30, byli właśnie po 30, byli wierzący, praktykujący, no i uznali, że trzeba założyć rodzinę, że ta kobieta w ogóle od dawna chciała, tylko jakoś nie mogła nikogo spotkać takiego, kto by odpowiadał jej kryterium. No i nagle poznała przez internet mężczyznę i w zasadzie już po kilku takich wymianach wiadomości głębokich, takich dość, gdy się dowiedziała, że on jest wierzącym, praktykującym katolikiem, ona też, no to ona uznała, że to będzie znak od Boga, że to na pewno jest ten jeden, jedyny i ona z nim już zaczęła wiązać przyszłość. Oni się spotkali parę razy, jedno jeździło do drugiego, raz drugie do drugiego, no i w końcu po tych kilku spotkaniach zdecydowali się wziąć szybki ślub, jedno się przeprowadziło do miasta drugiego, wzięli ślub, zamieszkali razem, dość szybko urodziło im się dziecko, jedno, później nagle drugie.
I właśnie gdy urodziło się to drugie, to nastąpił kryzys, bo to drugie dziecko, nie dość, że oni byli niewyspani, zmęczeni, to pierwsze dziecko było też dość wymagającym dzieckiem, a drugie urodziło się niepełnosprawne. W ogóle narodziny pierwszego dziecka, czy w ogóle dzieci, małe, nieśpiące w nocy dzieci, to jest ogromne wyzwanie dla pary, dla małżeństwa i oni się właśnie z takim tutaj wyzwaniem zetknęli, a jeszcze bardziej z tą niepełnosprawnością. Ja jak zaczęłam z nimi rozmawiać, to wyszło na to, że oni się za dobrze nie znali, zanim zdecydowali się wziąć ślub. I oni w zasadzie, z tego co sami mówili, głównym kryterium u nich było to, że oboje wierzyli w Boga. Ja oczywiście znam pary, które są szczęśliwe też, żeby nie było. I im się jak na razie układa, które wzięły ślub tylko w oparciu o to kryterium, ale życie jak to życie, nie jest czarno-białe, jest w nim dużo szarości i w przypadku tej pary było inaczej. Jak oni zaczęli ze sobą rozmawiać i opowiadać mi o sobie, o przyszłości, to wyszło na to, że pomiędzy nimi jest koluzja. Cóż to jest ta koluzja? Jak jesteś ze mną już od jakiegoś czasu na tym kanale, to pewnie może słyszałeś, tutaj gdzieś słyszałaś, że koluzja to jest termin ukuty przez Willa Jurga, takiego bardzo dobrego psychoterapeutę par w Austrii, terapeutę. To jest chyba też doktor psychiatrii w ogóle. I on ukuł właśnie taki termin, określając, że koluzja to jest taka swoista gra podświadoma małżonków, że każdy odgrywa jakąś rolę w tym małżeństwie, aby się dowartościować, no ma jakiś w tym cel. I jak rozmawiałam z tą parą, okazało się, że tak, on pochodzi z domu, gdzie matka miała silną pozycję. Była tą matką taką tak zwaną kastrującą, ojciec był zepchnięty na dalszy plan, tam matka o wszystkim decydowała. Natomiast ona z kolei pochodziła z domu, gdzie było 4 kobiety, 5 kobiet łącznie z jej matką i tam był silny mężczyzna, komendant policji, ojciec ojcem był i te wszystkie córki chodziły, że tak powiem, czasami na wysokości lamperii i były takie spłoszone, delikatne. Też ten ojciec nie za bardzo je dowartościowywał. No i ta dziewczyna, ta żona, która była u mnie na mediacji, weszła w życie z takim postrzeganiem właśnie siebie jako kobiety, jako przyszłej żony, matki, że ona to jest taka delikatna, zlękniona, jest taką delikatną białogłową, że ona tu poszukuje mężczyzny, który ją ochroni, zadba o nią, no w zasadzie rozścieli przed nią czerwony dywan i będzie jej opiekunem. Ona miała taki obraz z domu i ona potrzebowała, żeby się dowartościować, bo ten ojciec jej nie za bardzo dowartościowywał, jak zresztą jej sióstr, z tego co mówiła. Natomiast on, jako że w domu nie widział silnego męskiego ojca, to on chciał potwierdzić się w życiu, że on będzie takim silnym, twardym mężczyzną, męskim, tu przed nim staje taka delikatna niewiasta, ją trzeba ochronić.
Wyjedzie jak ten rycerz na białym koniu i tam z szabelką będzie ją bronił. No i oni się na tej podstawie połączyli i wszystko było dobrze, dopóki właśnie to niepełnosprawne dziecko się urodziło. Ona od razu je zaakceptowała, przyjęła do siebie. Natomiast on miał problemy z tym i zaczął uciekać, że tak powiem, na polowania. Coraz więcej pracował, coraz więcej go nie było w domu, topił smutki w alkoholu i w zasadzie ona była siłaczką w tym małżeństwie. Ona wzięła na siebie na barki przez te pierwsze miesiące tego życia dziecka niepełnosprawnego, gdzie trzeba było się uczyć tego wszystkiego. Wzięła na siebie, na swoje barki, no, że tak powiem, mentalne, ale i też fizyczne niesienie tego wszystkiego i ten ciężar, no, całego tego dramatu, który ich spotkał. I ona w zasadzie go motywowała do tego, że powinien się spiąć, powinien się zmobilizować, że to przecież nie koniec świata, że dziecko wychowają. I zauważ, że role się odwróciły i nagle się wszystko rozsypało. Ona była w kryzysie, bo nie sądziła, że tak będzie wyglądać jej małżeństwo, że to ona będzie siłaczką. I on był w kryzysie, bo płakał nad swoją niedolą, że on się tak rozsypał. No i przyszli do mnie na mediację. Inny przykład to jest nie małżeństwo, to jest para, w zasadzie z tego jeszcze nie było pary. Ona, dziewczyna piękna, zgrabna, około 30, może nie szukała, nie szuka jakoś tak na bardzo męża, ale jakby się ktoś trafił, no to okej, to spróbowałaby stworzyć związek. Natomiast on poszukuje żony, już chce sobie znaleźć, jest po 30, twierdzi, że to jest czas. No i zobaczył, poznał ją, spodobała mu się na takim zjeździe, że tak powiem, dla chrześcijan, dla katolików i bardzo o nią zabiegał, a ona stwierdziła, że no cóż, może jej się nie za bardzo podoba tak fizycznie, ale chłopak wierzący, z ideałami, to ona da mu szansę. Machnęła na to ręką, że może wygląd jednak nie jest najważniejszy. Dotychczas spotykała mężczyzn, w których też jej nie do końca coś pasowało, coś tam zawsze nie grało. No i po kilku spotkaniach ona go poznawała, to on więcej mówił, a ona mówiła mniej i widziała go w różnych sytuacjach, różne jego zachowania, a jako że była taka zachowawcza, to na początku i w ogóle jest zachowawczą osobą, taką ostrożnie podchodzącą do życia, to postanowiła go obserwować na początku i zobaczyła, że te jego wartości chrześcijańskie, ten katolicyzm, o którym on mówi tyle, nie do końca pokrywa się z tym, jak on się zachowuje, co on mówi o innych, jak on działa, bo dla niego liczyły się rzeczy materialne bardzo, samochody, piękne apartamenty, mieszkania. On lubiał tym szpanować i przy niej mówił o pieniądzach, o kasie, co jej się nie do końca podobało, szpanował najnowszymi zegarkami, a nawet powiedział jej na koniec, że w zasadzie na koniec jednego ze spotkań, że ona to jest taka pozamykana i sama powinna iść na psychoterapię, bo on od dawna chodzi. No właśnie.
To był taki gwóźdź do trumny, bo ona uznała, że no jak to, on tu chce jej się przypodobać, to zamiast znaleźć coś dobrego, wartościowego w niej, podbić te cechy, jak to na początku znajomości bywa, to on jej już od razu z takim tekstem wyjeżdża. No i cóż, ona mu podziękowała, ale za ten związek. On ją zabiegał jeszcze długo, nie rozumiał w ogóle, jak to się mogło stać. Jak to się mogło stać, że on taki wspaniały i cudowny, pięknie wyglądający, mądry i nagle jakaś dziewczyna go nie chce. No bo przecież wszystkie wcześniej go chciały, tylko to on bardziej ich nie chciał, bo nie potrafił znaleźć tej takiej porządnej dziewczyny. No ale ona się z nim już, że tak powiem, nie cackała w tangu, powiedziała mu do widzenia i tyle. I to, że on jest wierzący, praktykujący, to dla niej nie wystarczyło. Inna sytuacja, trzecia, a w zasadzie sytuacje, to są sytuacje, o których przeczytałam w tej książce, to jest o Żydówkach chasydzkich i Hanki Grupińskiej Najtrudniej jest spotkać Lilith. Ja już polecałam tę książkę tutaj, to jest bardzo dobra książka. U Żydów jest tak, chasydzkich, to jest o Żydach żyjących w Izraelu, że oni są łączeni, małżeństwa ich są na podstawie tego łączenia majątków, na podstawie, że oboje tutaj rodziny, które łączą dwoje ludzi, są wierzącymi, praktykującymi ortodoksyjnymi Żydami i tych dwoje przyszłych małżonków to się w zasadzie nie zna, oni się poznają na ślubie, bardzo często w alkowie. No i tu kobiety opowiadają niektóre w tej książce, że im się podoba takie życie w zasadzie, że jest wszystko jasno określone, on studiuje Biblię, a ona, czyli Stary Testament, a ona jest matką, żoną, zajmuje się przygotowywaniem posiłków, a miłość to czasem przychodzi z czasem, a czasem nie. Emocje i uczucia nie są tak ważne. Ważne jest to, żeby się nowi Żydzi rodzili. No, to takie podejście. Ale niektóre kobiety zdradzają z kolei, że one nie do końca były nie są szczęśliwe. Tego męża to w zasadzie nie znają, jego cały dzień w domu nie ma, cały dzień studiuje ten Stary Testament, bo to u Żydów to chasydzkich właśnie tak bywa. W alkowie przeżyła ogromne rozczarowanie i w ogóle całe pożycie ich małżeńskie jest dla niej rozczarowaniem. Także tak też może być, jak się tylko na podstawie ludzi łączy wiary w, no, że tak powiem, jednego Boga w obrębie jednej religii. U nas też tak kiedyś bywało. Szlachta w XIX wieku też łączyła swoje dzieci po to, żeby połączyć majątki, no i niektórym się podobało, że to taka porządna katolicka rodzina z tradycjami, z wartościami i tak dalej. Różnie później bywało, niektóre małżeństwa były szczęśliwe, niektóre też przeżywały rozczarowania, panny uciekały po nocy poślubnej z alkowy do mamy, że ten Oleś taki był szarmancki, taki dżentelmen, a tu nagle w nocy oczekuje od niej nie wiadomo czego chce i ona w ogóle absolutnie się na to nie zgadza. No i cóż, teraz zapytasz mnie, jak Ci opowiedziałam tę historię, czy wiara w Boga jest istotna dla zawarcia małżeństwa, wiara w chrześcijaństwo.
Ja z tego, co widzę, tak obserwuję, to owszem, tak, małżeństwa chrześcijańskie i katolickie, które praktykują i wierzą, to są trwałe małżeństwa, dozgonne. Wiele z nich takich jest, ale nie wszystkie. Tu też nie ma co tak jednoznacznie stwierdzać, bo tak jak Ci powiedziałam, rozwody wśród katolików i takich wierzących, praktykujących także się zdarzają, zresztą sama na pewno widzisz w swoim otoczeniu. I zawsze powtarzam też, i o tym pisałam w swojej książce Droga do szczęśliwego związku, że wspólnie wyznawane wartości są bardzo ważne. To jest ważne, żeby mieć wspólny fundament, patrzeć tak samo w życie, na życie, w świat, na sposób wychowania dzieci, wychowanie ich w pewnym kręgu kulturowym, religijnym. Ale czy to jest jedyne kryterium, dla którego powinniśmy decydować, że ta osoba będzie moją żoną, ta osoba będzie moim mężem? No ja uważam, że w związku, i to mi potwierdzają mediacje, trzeba się przede wszystkim szanować, trzeba się lubić, trzeba się sobie podobać fizycznie i mentalnie, trzeba dbać o siebie też dla tej drugiej osoby. Dobrze jest mieć wspólne pasje, bo na początku jak mamy dzieci, a czasami też one nie przychodzą w małżeństwie z różnych przyczyn, to jesteśmy zajęci dziećmi, wychowaniem, ale gdy te dzieci wychodzą z domu i nagle zostajemy z pustym gniazdem, to trzeba mieć jakąś relację z tym mężem zbudowaną, z tą żoną. Warto się lubić, warto mieć wspólne pasje, coś porobić może, ale do tego trzeba budować relacje, trzeba mieć bliskość, trzeba tą bliskość pielęgnować przez całe życie małżeńskie, żeby jak zostaniemy z opuszczonym gniazdem, żeby mieć o czym z tym naszym mężem rozmawiać, żeby ta bliskość była. Dlatego tak bardzo ważne jest lubienie w związku. Umiejętność bycia w ciszy, wspierania się, ale także żartowania, wspólnego śmiania się. No po to jest małżeństwo. Małżeństwo jest po to między innymi, żeby dwoje ludzi umiało iść razem przez życie i wspierało się, motywowało razem, żeby to było dla nich satysfakcjonujące, żeby ten związek, chociaż to też satysfakcja związku też nie jest jedynym kryterium dobrego związku. Bardziej to takie wsparcie w dzisiejszych czasach. I dzisiaj takie związki, że tylko bierzemy ślub na podstawie tego, że wierzymy w tego samego Boga, no trudno im, jeśli się wyjdzie coś po drodze, że się coś nie układa innego, że się ludzie nie znają, że się nie lubią tak naprawdę, to trudno będzie taki związek utrzymać, dlatego że dzisiaj ludzie są coraz bardziej świadomi, są świadomi siebie, świadomi, psychologia się rozwija, neuronauka się rozwija, wiemy, jakie mamy potrzeby coraz bardziej, wiemy, jakie mamy braki, chcemy nad tym pracować. I gdy my zaczynamy pracować i widzimy, że ta druga osoba zostaje w związku w tyle, nie pracuje nad sobą, no to gdzieś się rozjeżdżamy. Dlatego ta świadomość i ten rozwój jest tutaj bardzo ważny i to właśnie ta satysfakcja ze związku, z małżeństwa, wspólne motywowanie się, wspieranie, to jest też tak bardzo ważne. No właśnie, a jak mówią do mnie kobiety, bo to kobiety z reguły się z tym zgłaszają, że co zrobić, że ich mąż wierzył, był wierzący, ona za takiego wychodziła za mąż, a nagle po ślubie okazało się, czy kilka lat po ślubie, że on mówi jej, że on nie ma łaski wiary i on już nie praktykuje.
I nie będzie z nią chodził do kościoła, a ona jest rozczarowana. No cóż, ja uważam, że do takich osób trzeba podchodzić ze zrozumieniem, z empatią, z szacunkiem, dlatego że Kościół katolicki, jeśli mówimy tutaj o tych kręgach, też ma swoje problemy i niektórych może to gorszyć. Niektórzy mogą mieć kryzys właśnie przez to, że są afery pedofilskie. To, co robi teraz Cyryl, patriarcha moskiewski, w stosunku do tego, jak on pochwala inwazję Putina na Ukrainę, może naprawdę też niektórych gorszyć. I ten kryzys wiary warto zrozumieć. A ja też mówię często, że zobacz, jeśli ty możesz praktykować swoją wiarę katolicką, jeśli on ci tego nie zabrania, jeśli możesz tak wychowywać swoje dzieci, no to chociaż on nie wierzy, nie chodzi z tobą do kościoła, to wy i tak jakby żyjecie w tym małżeństwie katolickim, bo ty dbasz o wprowadzanie tych praktyk do swojego domu. Zresztą z katolicyzmem u nas w kraju wiąże się też wiele tradycji. A jeśli wierzysz w Boga, jeśli wierzymy w Boga, że Bóg, jesteśmy stworzeni na obraz i podobieństwo Boga, i nawet jeśli ten mąż nie wierzy, ale widzimy w nim dobro, widzimy, że jest dobrym człowiekiem, no to to jest w nim pierwiastek Boży. Może tak warto do tego podejść, bo no, życie nie jest czarno-białe, w życiu jest dużo szarości, a na człowieka to przede wszystkim warto patrzeć o to, na jego serce, czy jest dobrym człowiekiem i od tego w ogóle zaczynać patrzenie na niego, bo dobro w człowieku jest przejawem Bożego pierwiastka. Nawet jeśli ktoś w Boga nie wierzy, to a my wierzymy, to wiemy, że dobro w człowieku jest przejawem Boga, to jest Boży pierwiastek. Ja jak najbardziej rozumiem te rozterki, te dylematy, bo jestem sama osobą wierzącą, praktykującą i mąż też jest mój i to była dość istotna też kwestia, to jest istotna kwestia w naszym małżeństwie, ta wspólna wiara, ale gdybym go nie lubiła i gdybyśmy się nie szanowali, gdybyśmy się sobie nie podobali wzajemnie, no to myślę, że wiara w Boga <laughs> sama też by nie wystarczyła, żebyśmy byli razem już w sumie małżeństwem 13 lat, a razem to już 15. Także to tyle w dzisiejszym filmie. Daj znać, co o tym myślisz, zostaw komentarz na dole, chętnie poczytam o tym, czy wiara jest ważna w związkach, czy nie. Wspólne patrzenie na świat i do zobaczenia w kolejnym filmie. Pa!